Cześć. Witam już kolejny raz dzisiaj na moim kanale. Słuchajcie, minus 2 stopnie na dworzu. Godzina 13. Opatuliłem jeszcze raz filterek. Słuchajcie, dzisiaj mają być silne mrozy w nocy. Tak jak wszędzie. Zobaczcie, tutaj szedł ten przewód od oczka, on jest w takiej otulinie. Zasypałem to śniegiem jeszcze. Jedną plandekę dołożyłem do filtra, również zasypałem śniegiem. Myślę, że dobrą robotę wykonałem. Dodatkową oczywiście. Jeżeli dzisiejszej nocy tu wszystko da radę, to słuchajcie, wszystko będzie dobrze. Podsypałem też, o, zobaczcie, śniegiem. Generalnie filtr jest przykryty 10-centymetrowym styropianem. Z wierzchu jest położony też kocyk przed tą górną warstwą. Także myślę, że przygotowałem się na maksa na nadejście bestii ze wschodu. <laughs> Ale to nazwali śmiesznie. Także tak to wygląda, słuchajcie. No wchodziłem na ten lód, to strach, nie? Ale tutaj pykłem szczerembelek taki. Zamoczę, słuchajcie, chwilę kamerkę, także na tą chwilę wygląda to u mnie tak. Jutro wrzucę kolejny filmik. Niby dzisiaj 19 stopni w nocy. Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie i lukamy, co tam pod wodą. Woda zimna. <laughs> No dobra, do zobaczenia.